Dobra, widzowie, dzisiaj nagrywamy, musimy zbudować łódkę z Pssujdakiem i przepłynąć ją jakieś hardcore przeszkody, ale jest problem, bo Pssujdaak nie może u mnie stawiać. Ja buduję coś, jeszcze to sam nie wiem co. Jakiś design zrobię tego.
Dwa się domka, pamiętaj.
Ja nie mam dwóch, ja mam jedno.
O Jezu,
Widzowie, więc jesteśmy u Pssujdaka, bo ja nie miałem dwóch krzesełek, bo na tym koncie nie mam nic, bo miałem na innym, ale na tym nie mam, więc zacznijmy budować. Dobra, widzowie, ja wam to skróciłem, ale na serio nie dziękujcie, bo to by jeszcze robiliśmy z godzinę, więc a żeby to był short, musiałem trochę skrócić. Mam nadzieję, że wam to nie zepsuło czegoś. Przechodźcie do patrzenia, jak się z tym męczymy. No!
No i gotowe.
Klikaj.
Płyniemy!
No już się rozpadło prawie wszystko.
Ja lecę na żagla. O cholera.
Nie! Pssujdaak! Oj, Pssujdaak przez swoje głupoty zginął.
Zrobię nową i przyjadę po was.
Może za kilka dni. Widzowie, przez tydzień na tym kanale raczej nie będzie filmów, bo wyjeżdżam. Więc... Ale tylko na 3 dni. Po 3 dniach będą filmy. Spokojnie. Jeszcze chwilę będą. No, nie. No, raczej może być za kilka dni, więc oczekujcie, a ja się z wami żegnam. Nara.